Dobry wideorejestrator nie musi kosztować fortuny. W Navitel znajdziesz modele, które łączą przystępną cenę z funkcjami, jakich oczekują kierowcy. Dzisiaj przyjrzymy się trzem propozycjom. Navitel R260NV, Navitel R37 GPS i R250 Dual. Budżetowe wideorejestratory to świetny wybór dla osób, które chcą poprawić bezpieczeństwo na drodze, ale nie planują wysokiego wydatku. Niezależnie od tego, czy zależy Ci na dodatkowych funkcjach GPS, dobrych nagraniach nocnych bądź nagrywaniu z dwóch kamer, w Navitel na pewno znajdziesz coś dla siebie. R37 GPS to niewielki, lekki rejestrator, który potrafi więcej niż wygląda. Nagrywa w FullHD, ma szeroki kąt widzenia i co ważne, moduł GPS. Dzięki temu zapisuje nie tylko obraz, ale też prędkość i współrzędne Twojej trasy. Idealny dla tych, którzy chcą mieć pełny dowód w razie zdarzenia. GPS to także przydatne narzędzie do weryfikacji przebiegu trasy czy ustalenia miejsca zdarzenia. A kompaktowa obudowa sprawia, że R37 nie zasłania widoku i jest dyskretny. R260NV stawia na widoczność po zmroku. Dzięki sensorowi NightVision obraz pozostaje wyraźny nawet w trudnych warunkach oświetleniowych. Rozdzielczość FullHD, szeroki kąt widzenia i estetyczny design czynią z niego idealny wybór dla osób, które często podróżują nocą. Nawet w deszczu, przy odbiciach świateł, R260NV potrafi uchwycić każdy szczegół, kluczowy przy ustalaniu winy w kolizji. Jeśli chcesz rejestrować to, co się dzieje przed i za samochodem, wybierz R250 Dual. W zestawie znajdziesz drugą kamerę, którą zamontujesz z tyłu pojazdu. Dzięki temu masz pełny obraz sytuacji, idealny do nagrywania w mieście i podczas parkowania. To świetne rozwiązanie dla kierowców flotowych, taksówkarzy czy osób, które chcą dodatkowego zabezpieczenia. R37 GPS. Kompaktowy z modułem GPS, zapisuje prędkość i trasę. R260NV. Doskonałe nagrania nocne, FullHD, szeroki kąt widzenia. R250 Dual nagrywa przód i tył auta, idealny do pełnej dokumentacji podróży. Navitel udowadnia, że nawet w budżetowym segmencie można mieć dobrze wyglądający, funkcjonalny i niezawodny sprzęt. Wybierz model, który pasuje do Twoich potrzeb i jedź z pewnością, że każdy kilometr jest rejestrowany. Daj znać w komentarzu, który wideorejestrator wybierasz. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!